No to zaczynamy i może uwierzycie, a może nie uwierzycie, ktokolwiek to będzie oglądał, ile osób to obejrzy, ale robię to dzisiaj już chyba po raz czwarty. Otóż najpierw, może nie będę, no nie wiem, najpierw odpaliłem tą transmisję i nic nie działało, potem zrobiłem już jeden raz to, co chciałem przygotować i okazało się, że nie kliknąłem transmituj na żywo i to chyba dwa razy tak zrobiłem, no nieważne, teraz już leci, leci na żywo, więc startujemy dzisiaj z podpinaniem gry w życie. Będziemy grę w życie podpinać do Game Pixel Engine. Taki mam pomysł, żeby na szybko pokazać, jak przepisać coś, co pokazywałem wcześniej w trybie ANSI. Czyli startujemy z naszego kodu z zeszłego tygodnia. Jest to kod, w którym mamy taką plazmę. Popatrzcie, tak ta plazma wygląda. Co nie? No i teraz będziemy, to co będziemy robić, to będziemy przepisywać ten kod, tak żeby podpiąć do niego grę w życie, którą wcześniej mieliśmy w trybie ANSI. Ta gra w życie w trybie ANSI wygląda w ten sposób, czyli mamy, to jest taki odcinek u mnie na kanale, możecie sobie zajrzeć i tam na tym kanale jest pokazane, w jaki sposób napisać grę w życie z wizualizacją w konsoli. Ta wizualizacja generalnie wygląda tak, że są takie kwadraciki, które się rysują w trybie znakowym. No jest to fajny sposób na wizualizację szybką, bez żadnej biblioteki, ale no nie wygląda to zbyt ładnie, bo się tak długo odświeża, więc ja proponuję dzisiaj szybko przepisać ten przykład. Przykład jest napisany kodem strukturalnym, czyli jest to kod, który jest napisany za pomocą funkcji osobnych, a sam stan gry w życie znajduje się w tablicy trójwymiarowej o wielkości LX, LY, gdzie ten dodatkowy wymiar to jest tak naprawdę stan nasz, to jest ten nasz, on mówi tak naprawdę o tym, ten trzeci wymiar, na której kopii tablicy pracujemy. Dobra, to będziemy to przepisywać teraz. No nie będzie tego dużo. My musimy tak naprawdę troszeczkę przeczyścić ten przykład z zeszłego tygodnia tej naszej plazmy, czyli przede wszystkim wyrzucamy kolorowanie pikseli, które mamy w pętli rysującej. Ja tu napiszę, że to jest pętla rysująca. OK. Wyrzuciłem kolorowanie, czyli RG i B będziemy musieli w inny sposób sobie teraz zadeklarować. No, będziemy wykorzystywać oczywiście stan gry w życie, żeby pokolorować piksel, więc te piksele tutaj będziemy ustawiać dalej za chwilkę. Randomize nie będziemy mieli, bo to jest losowe ustawianie parametrów, które mieliśmy wcześniej, więc to sobie wyrzucamy.
Już tych parametrów naszej plazmy nie będzie. No, randomize też wyrzucamy. No i co teraz? Tutaj sobie czyścimy troszeczkę, tak, ten początkowy. No i teraz ja będę to pisał, tego n nie potrzebujemy. Ja to będę robił tak, że wykorzystam bezpośrednio kod, który miałem wcześniej, czyli no, kod jest strukturalny, więc siłą rzeczy strukturalny pozostanie. Ja nie będę teraz robił przepisywania na obiektowy, no po prostu wykorzystamy sobie tą strukturę kodu, którą mieliśmy. Czyli tak, przede wszystkim ustawiamy sobie LX i LY. My sobie ustawimy na szerokość i wysokość tego, jak ustawiamy okno, czyli ja sobie już tutaj przerzucę szerokość i wysokość okna na samą górę. Robię to dlatego, że niech ta szerokość będzie na przykład powiedzmy 500, ok, a wysokość będzie 250. Dobra, ja to robię dlatego, że i szerokość, i wysokość będzie używana zarówno w samej grze w życie, jak i będzie używana dalej o tutaj do konstruowania okna, więc to jest taka rzecz zewnętrzna, więc pasuje mi do tej przestrzeni globalnej. Oczywiście można to w jakąś klasę włożyć, wszystko jak najbardziej, ale tutaj mówię, celem naszym jest szybkie przepisanie tego. Funkcję inicjalizującą po prostu kopiujemy, czyli to będzie funkcja, która będzie nam inicjowała stan. Ona po prostu losowo wypełnia wartościami 0,1 z jakimś prawdopodobieństwem. W naszym przypadku to prawdopodobieństwo jest 0,3. Wszystkich zainteresowanych samą grą w życie odsyłam do filmu, o którym mówiłem na samym początku. Filmu, gdzie tłumaczę, w jaki sposób w ogóle gra w życie działa, można ją zaimplementować. Jest jeszcze dodatkowy taki mały wykład o tym, w jaki sposób w ogóle gra w życie pracuje i co z nią można uzyskać. To jest takie top 10 o grze w życie, to też zachęcam. Dobra, teraz rysowanie. Samo rysowanie to po prostu będziemy wykorzystywać ten stan. Popatrzcie, ja wezmę teraz no bo nie będziemy kopiować tych znaczników wszystkich z konsoli, bo już nie będzie wizualizacji z konsoli, tylko wykorzystamy to. Jeśli stan jest równy 1, to wtedy powinno być na biało, jeśli stan jest równy 0, to powinno być na czarno. Więc ja po prostu zrobię to o tak sprytnie, żeby było szybko. Stan od C i J razy 255. I w ten sposób, jeżeli ten stan będzie 0, to wtedy wartość będzie 0, jeżeli stan będzie 1, to wartość będzie 255. Popatrzcie, Visual zakolorował mi to C na czerwono, czy podkreślił na czerwono, to dlatego, że jeszcze nie zdefiniowałem tej zmiennej C. Ta zmienna C, ona u mnie w programie tym oryginalnym istnieje tutaj w funkcji main, czyli jest tu zadeklarowana, a my sobie ją tu weźmiemy globalnie. Będzie to po prostu znacznik, na której aktualnie pracujemy, kopii naszej tablicy. Więc mamy to C. No i teraz, jeśli chodzi o kopiowanie kodu dalej, to trzeba wziąć tak, rysowanie już mamy. Musimy jeszcze wziąć sumę. Ta suma to jest Pomocnicza funkcja, która sumuje wszystkich sąsiadów, no i Game of Life, czyli właściwy algorytm, który po prostu jest zaimplementowanym bezpośrednio grą w życie. Te dwie funkcje kopiuję sobie do naszego kodu, czyli idziemy sobie tutaj, znowu będą one w przestrzeni globalnej, po prostu jako funkcje tej części strukturalnej programu. No i ten nasz przykład już, który tutaj używamy, czyli ja sobie napiszę, że ta klasa to będzie klasa Game of Life, powiedzmy o w ten sposób, już nie będzie to example, będzie to Game of Life, która dziedziczy po PixelGameEngine. No i dlatego tutaj też muszę zrobić GOL. OK. Więc teraz jak już mamy tą naszą klasę, to ona może inicjalizować nasz stan gry. Będzie ona inicjalizowała w tym miejscu i potem będzie ona wykonywała onUserUpdate, w którym oprócz rysowania pętli rysującej będzie algorytm i to będzie tutaj. I to nie bez powodu tak robię w taki ładny sposób, żebyście mieli w sensie takim, że macie to usystematyzowane w jednej klasie, bo będziemy tego też dalej używać przy innych przykładowych programach, w których właśnie tego typu struktura, że mamy jakiś program, który działa w tablicach dwuwymiarowych, nie wiem, jakiś przepływ płynu czy coś takiego, będziemy też pisać, no to wtedy będziemy już używać tego schematu. Dobra, no to mamy grę w życie, mamy tę klasę Go, mamy onUserUpdate, w nim pętlę rysującą i algorytm. No i sam algorytm to będzie, popatrzcie tu na oryginalny program, po prostu wywołanie funkcji Game of Life, a następnie c jest równe 1 minus c. No i to sobie wrzucimy tu, dobra? Czyli mamy wywołanie algorytmu, mamy rysowanie, no to co, uruchamiamy, tylko jeszcze tu na get key rzucimy sobie, że jak ktoś wciśnie spację, no to wtedy się inicjalizacja na nowo zrobi, żeby móc tą grę w życie od nowa startować. I nie lewo, bo mi się to nie podoba, tylko rzucimy sobie spację. Ok, no to co, uruchamiamy, patrzymy, czy zadziała. Powinno być ok, tak na moje wyczucie, ponieważ piszę to czwarty raz dzisiaj, więc to po prostu musi działać. Jest, działa. <laughs> Udało się, więc mamy grę w życie. Moim zdaniem jest ona trochę za duża, fajnie, żeby było widać jednak kawałek tego ekranu, więc ja sobie tutaj szybciutko tylko zmienię z 500 na powiedzmy 400 i z 250 na 150. Uruchomimy jeszcze raz i kilka razy nacisnę spację, żeby pokazać, jak te nowe konfiguracje się tworzą, czyli mamy o, tak, mamy grę w życie. Jak sobie wcisnę spację, to tworzą się nowe konfiguracje. Fajnie by było, żeby się tworzyły o różnej gęstości jeszcze. No można sobie <coughs> łatwo wygenerować, czyli w tym naszym inicie zamiast tutaj to sobie wpiszemy P, a to nasze P, czyli float, prawdopodobieństwo obsadzenia, będzie równe rand przez Float rand max, czyli będą skrajne wartości również 0 i 1. Będziemy mogli obserwować grę w życie o różnej gęstości. Dobra. I to myślę, że na tym będziemy kończyć, to znaczy jeśli chodzi o sam kod, mam jeszcze dla Was, o, spacja, spacja, mogłoby to P się jeszcze wypisywać, żebyśmy wiedzieli, jakie jest. No są różne, dobra, jakoś tego efektu z P nie widać za dużo, teraz jest bardzo małe. O, teraz się fajne małe zrobiło. Teraz takie, widzicie, jakieś takie fajne struktury się tworzą. Wszystkie, o, to jest na przykład fajne, mamy takie migacze, które tutaj są jakieś. Dobra, sam kod jest oczywiście kodem, który realizuje warunki brzegowe periodyczne, więc tutaj macie te warunki zaimplementowane w taki najprostszy sposób. No i teraz chciałem tylko jeszcze zapowiedzieć, że będzie nowość na tym kanale, to jest związane z, no, ktoś komentarz wpisał, już widzę, jak komentarze działają, ktoś wpisze komentarz, to nagle człowiekowi się zaczyna coś chcieć, więc <laughs> zapraszam do komentarzy. Otóż po pierwsze, nowość jest taka, że mamy to ciemne tło, więc to tutaj posłucham Was i zmienię trochę nawyki, bo ja zawsze piszę na jasnym, ale tutaj na potrzeby tego nagrywania to jak najbardziej mogę pisać na ciemnym tle, żeby to było wygodne dla wszystkich. No i teraz, a nowość jest taka, że zapraszam na GitHuba swojego. Tu na GitHubie założyłem repozytorium Koder na Strychu. Jak wejdziecie sobie na taki adres github.com Maciej Matyka, Koder na Strychu. Ja może wrzucę tutaj na ekran, żeby było widać. To będzie, o, ok, coś takiego. Czyli jak wejdziecie sobie na ten adres, to tutaj znajdziecie w przyszłym, znaczy no będą, no z tego odcinka też, ale z poprzednich odcinków już są kody, które tu powstały, no i kolejne będę też wrzucał. To się więcej rzeczy będzie pojawiało, może to się komuś do czegoś przyda i czegoś się fajnego nauczy. W każdym razie jak wejdziecie sobie tutaj do jakiegoś przykładu, to macie kompletny katalog z projektem do Visuala C++ 2019, kod samej plazmy. Nie wiem, czy ja mogę w ten sposób umieścić OLC Game Engine, ale to jeszcze zapytam autora oryginalnego albo zajrzę po prostu do dokumentacji. Może ktoś mi pomoże tutaj z widzów, to będę wdzięczny. No to co? To tyle. To mamy taką nowość, mamy kolejny program zrobiony. Ja go jeszcze raz odpalę, tylko oczywiście moim sposobem zawsze mam tak, że jeszcze lubię sobie coś na koniec zmienić, więc jednak ten kwadratowy wyglądał chyba lepiej. Odpalimy go sobie. I na tym tak, ok. I na tym, o, mamy spację, tak, czyli kolejne części naszej gry w życie.
To losowanie to mi tak słabo trochę działa, ja tu może jednak będę musiał, a widzicie, to jednak tak jest, człowiek by chciał, zrobimy tak 0.2 dodać 0.5 razy, o. I teraz będziemy mieć lepiej, bo jednak to prawdopodobieństwo było zbyt skrajne. 0,2 to jest co najmniej, żeby w ogóle cokolwiek było widać. Więc teraz myślę, że będzie o. Ok, ładnie się zrobiło. I teraz każda spacja będzie nam dawała nowy stan, który jest poprawny. Tak, czyli mamy różne konfiguracje. No dobra, to zapraszam zarówno do oglądania tych rzeczy związanych z grą w życie, jak i rzeczy związanych z modelowaniem, programowaniem, no i Game Pixel Engine, który naprawdę jest bardzo ciekawy. Coraz bardziej mi się podoba, zobaczymy. No jest wygodny, więc polecam. Dobra, dziękuję, zapraszam do subskrypcji.